No i tak uszliśmy z dobrą godzinę. No co się zmieniło? No zmieniło się, okolica się zmieniła. Zaczął się las. Tutaj ym, mamy taki strumyk, który nazywa się Schwarz, Schwarze Bach. Schwarze Bach to już nie jest ten Rotbach, którym żeśmy szli, tylko to jest inny strumyk, inna rzeczka. Tu widać mapkę. No. Ta rzeka wypływa, czy ta woda w tej rzece pochodzi z torfowisk, z tej okolicy. Tu mamy, aha, tu jest ten Sandfang, to jest wybrzeże, brzeg piaskowy. On tutaj płynie, tu stoimy, tak? Tu stoimy. Gdzie jest nasz Rotbach? Aha, Rotbach płynie z tej strony. Czyli ona tutaj wpływa, kawałek dalej wpływa do, do rzeki Rotbach. I wiesz co? Czy wiecie co? My tam się przejdziemy. My tam się przejdziemy, zobaczymy, jak to wpływa. Nigdy tego nie widziałem, a jest okazja, żeby to, żeby to zobaczyć. Czyli tu to płynie. On tu płynie, ładnie meandruje, bierze brzegi, zabiera brzegi. No, za chwilkę się jakieś drzewko przewali, tak tutaj. Tylko to nie z, nie z powodu tego, że podmyła ich woda, je, je woda. Troszkę ten jest, dobra. Tak? Jest to tutaj? Nie wiem. Chyba nie. Dobra, idziemy dalej. Nie, to tu nie jest. No, ale to już to fajnie wygląda. To już naprawdę fajnie wygląda. To już jest trochę zrenaturyzowane. Dobra, nie idziemy, nie idziemy wzdłuż rzeki, bo to by dużo czasu zajęło. Ale idziemy ścieżką. Nigdy tutaj nie szedłem. A, tam był most, patrzcie. Był most i nie ma mostu.
Mhm. No i tyle. To było na tyle, nie? Chyba tam nie dojdziemy. Chyba tam nie dojdziemy. Albo i dojdziemy, bo tu jest droga. Tu jest droga. Myślałem, że ryba tam płynie. Tak, są tutaj ryby. To widać te rybki małe, jak, jak jest ciepło, jak jest wiosna. Jakiś dopływ nielegalny albo ilegalny, jakiś drenaż. No coś mi to tutaj nie pasuje tak do końca. Albo się pomyliłem na tej mapie. I Rudbach wpływa do... Aha. Dobra. Tu jeszcze coś jest szerszego. Nie, Rudbach normalnie płynie tam dalej, nie? Oj, nie przejdziemy tędy. Tu jest ten Sandfang. Aha, tu jest ten Sandfang, okej. Oj, ale tam coś fajnie szumi. Idziemy. Idziemy. Idziemy, idziemy. Ładnie to tu wygląda. No ładnie, ładna okolica. Powiem wam szczerze, taka pogoda jak dzisiaj to mi się podoba. Mógłby jeszcze być śnieg, powiedzmy trochę śniegu, żeby zgrzypiało pod, pod stopami, pod nogami. Patrzcie, tam mgła i jak to fajnie wygląda wszystko. Naprawdę uroczy dzień. Nie żałuję, że dzisiaj podniosłem cztery litery z tapczanu, ze sofy i, i ruszyłem w trasę. No ale to chyba już koniec. A nie, jeszcze idziemy dalej. Śmieci leżą wszędzie, ale nie za dużo. O kurczę, teraz co się dzieje? Aha. A, już widzę, popatrzcie. Tu postawili takie kamienie, które yy, zbierają energię z wody.
A tu płot. Płot za płotem. A też nie. Nie, myślałem, że tu płynie ta rzeka, ale nie płynie. Hmm. Idziemy dalej. Idziemy dalej, przyjaciele. Tu ładnie zebrało ten brzeg tutaj. Nie wiem, czy dojdziemy. Wiecie, co to tutaj jest? Utopię się w tym? Hmm. Trochę to jest. Dobra, możemy iść. Jeszcze raz pokażę tutaj ten, jak zebrało ten brzeg. Jak woda zebrała ten brzeg. Taka podwalina. No podwalina to chyba nie jest. To się, nie wiem, nie znam polskich określeń. Nie wiem, jak to się nazywa, bym musiał popatrzeć, więcej patrzeć na filmy, a patrzę już prawie wszystkie filmy z serii, czy w kanale, na kanale Wolne Rzeki. Patrzcie, tu jest całkowicie wzmocnione koryto rzeki. Całkowicie jest wyłożone kamieniami. Słuchajcie, wychodzimy do góry. Jak się uda. O kurczę. Idziemy górą. Idziemy górą. No niestety, ale tak to wygląda. I czegoś mi tu brakuje. Na logikę to wam powiem. Na logikę to mi brakuje. Oj, ten film będzie trochę długi, ale chciałbym znaleźć ten dopływ. Chociaż musi być dopływ. Woda płynie w tą stronę, a Rudbach płynie w tą stronę, czyli tam jest... Myślałem, że to będzie bliżej.
No tutaj jest koryto praktycznie całe wyłożone kamieniami. Nie jest takie naturalne, ale tutaj są prywatne tereny, prywatne działki, dlatego nie może sobie pozwolić Lippe Verband, właściciel tej rzeki, żeby po prostu niszczyć czyjąś działkę, nie? Jest trochę brzegu, jest jakby to... No to musimy dojść. Jest dojście, tutaj płotu nie ma. Idziemy. Popatrzcie, znowu dopływ. Dopływ taki, no trochę, jakby to powiedzieć, ograniczony rurą. Tej rury już miało nie być tutaj, no ale, ale jest. Tutaj jest prąd. Chyba. Drut kolczasty. Nie, patrzcie, jak fajnie ten... A nie, to są kropelki wody. Są kropelki wody i, i trochę tych yy, pajęczyn. Gdzie płynie ten Rotbach? Oj, tutaj jest niebezpiecznie. Tu już trochę znowu podebrało. Nie wiem, jak tu przejść. No jest coraz gorzej. Tu jest stary płot. Płot należy do naszej firmy. Takie płoty postawia najtańszym kosztem. Oj, tutaj trzeba uważać, żeby tu nie wpaść. Oj, oj, oj. Strasznie. Strasznie niebezpiecznie. O! Oj. No. Udało się. Tam ambonka leśniczego. Nie wiem, czy da mi się tutaj wyjść. Jak będę tutaj wrac-, tędy wracał, to nie będę nagrywał. Ale jak będę... No, ale postaram się wrócić znowu tą drogą, którą przyszedłem. Gdzie jest ten dopływ? Myślałem, że to blisko jest. Już idę, już nagrywam dwanaście, niecałe dwanaście minut. No jedenaście, to jest niecałe dwanaście. Ale wertepy. Challenge. O, ja tam... A tam stoją konie. Żeby się nie wystraszyły. O, koniki stoją. Ładny mały kucyk.
No, konie się nie wystraszyły, to dobrze. Teraz będziemy koło tej knajpy przechodzić. Brakuje mi tego zapachu. O, tu jest ta opona. Zwariuję. Nie pachnie to na nie. Lubię zapach tych koni, zapach tych koni. A, a rzeczywiście, pomyliłem się przecież. Ach, przemęczenie materiału. To jest już ten Rotbach. I on wpływa. Nic, zobaczymy jeszcze raz na tej mapie. Dobra, to jest tak, że się pomyliłem. Nie ma dopływu do tutaj. Chyba w złą stronę poszedłem, ale to nic. Jest okazja do następnego challenge'u. Dobra, trzymajcie się, cześć.